W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
sto pięć kilo.
sto pięć kilogramów. Prosimy oponenta. No, niecałe sto cztery kilogramy, także praktycznie różnicy wagowej nie ma. Dziękuję zawodnikom za zważenie teraz. Trafi.
Przemek, do nas troszkę się odwróćcie.
Tak, Marcin T.
Obaj, obaj. Dzięki.
Dziękuję.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.